Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities: Skylines. No co my tutaj mamy? Zauważyliście parę problemów w komentarzach, które już postaram się rozwiązać. Pierwsze co, zrobiłem dwie stacje pasażerskie. Jak ja tego nie zauważyłem, to nie wiem. Już, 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 także dziękuję bardzo za to, że czuwacie, za to, że piszecie. Oczywiście w tym miejscu miała być stacja towarowa, na pewno towarowy dworzec kolejowy. Bardzo dziękuję za komentarze. To sobie w takim razie wyburzymy i teraz na nowo podłączymy, czyli kawałeczek może prostego, a tutaj na jakimś łuku powiedzmy, że w to miejsce idealnie to raczej nie jest, ale to nie mam nawet jak poprawić, bo gramy bez modów, przypominam. Ok, czyli te stacje działają. Następna rzecz, nie ma wody, nie ma prądu na tych statkach, na tych promach, no jak to się nazywa. Ok, tutaj jak to... Co? Nie? Okej, dobra. Port towarowy właśnie, na tych portach. Nie ma wody, nie ma prądu, także woda zaraz powinna być. Teraz jeszcze jakiś prąd. Jakiś prąd, tylko właśnie, jak ja to podłączę? Chyba będzie trzeba przedłużyć te przewody. Wyburzę sobie je tu. Może one się tu zmieszczą jakoś? Może bez przyciągania będzie prościej. Możliwe, że bez przyciągania, chociaż nie wiem. No fajnie by było, gdyby one tędy przeszły, a przejdą. Okej, dobrze, bardzo dobrze. Także niech one sobie właśnie przechodzą między tymi stacjami. Następnie tutaj jakoś tak dosyć prosto i podłączamy się do jednego tego portu. I następnie przy drodze, i myślę, że te przewody mogą tu zostać, nawet jakby kiedyś tu jakieś budynki były, o tutaj, to niech te przewody idą, niech to serio realistycznie wygląda. Tak, tak i do tego miejsca jakoś tutaj powinno się podłączyć. Powinno się podłączyć, będzie? Chyba będzie. Okej, super. Także to jest chyba tyle, jeśli chodzi o naprawianie błędów z poprzedniego odcinka. Poza odcinkiem też sobie troszeczkę ten teren tutaj wyrównałem, żeby już wszędzie było w miarę dobrze. No i co dzisiaj chciałbym robić? No rozwinąć to tak, żeby mieć więcej tych mieszkańców jeszcze jakoś w tych okolicach. I zacząłbym może od czegoś takiego, że wziąłbym sobie taką drogę z drzewkami. I stąd, tylko tutaj będę potrzebował przyciąganie. Ok, i stąd skręcimy sobie jakoś tak. I to będzie właśnie taka droga graniczna. Po tamtej stronie już nic nie będzie, tylko nie podoba mi się, że ta droga tutaj już na jakimś wzniesieniu się robi. Chyba trzeba troszeczkę dalej od tej góry. Troszeczkę dalej trzeba. Zróbmy to może, o, bardziej tak, w takiej bezpiecznej odległości, coś takiego. No okej, chyba będzie dobrze. I niech to sobie właśnie jakoś idzie dalej tędy. Tutaj jakoś tak zakręca i to bym chciał podłączyć gdzieś mniej więcej tu do tej drogi, tylko że do tego. To ja bym sobie wziął tą drogę, okej, i zrobił to na przykład No gdzieś mniej więcej tu, tak, to niech gdzieś tutaj będzie. I teraz tym narzędziem, tak, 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 i żeby mi się tutaj linia pomocnicza pokazała, ok, będzie, chyba będzie ładnie. Ok, także mamy taki objazd naokoło tego całego osiedla, no i dzisiaj jest plan, żeby chociaż zacząć wypełniać to w środku, tak? Może się uda, może się uda, to czasem się robi nawet szybciej niż się wydaje. Jakie tutaj mamy drogi? Widzę, że tutaj wszędzie robiłem te zwykłe drogi, ale myślę, że można by powoli zacząć to ulepszać. Na takie drogi z drzewkami. Szkoda, że tego od razu nie zrobiłem. No ale to w sumie tak, na szybciutko tu wystarczy wszystko tak pozaznaczać i to się jakoś powinno ulepszyć. Ok, tutaj, żebym tej głównej drogi tylko nie zahaczył przez przypadek. Okej. No i patrzcie się, jacy zaraz szczęśliwi będą te uśmieszki. Tak, to już z tego idą. Okej, tak, to już z tego idą. Myślałem, że to się jeszcze nie zatwierdziło. Tutaj i wszystkie te drogi, proszę bardzo, będzie cicha, spokojna okolica. Mam nadzieję, że wszystko, a jak nie, to już tam <laughs> jedna, no bez jednej ulicy też nic się nie stanie. Co teraz? Stąd bym sobie wyprowadził takie raczej proste drogi. Ok, stąd i stąd. Czy ja chciałbym tu wprowadzać jakieś jednokierunkowe drogi? No to też mógłby być dosyć dobry pomysł. Zawsze to mniejszy ruch. Powiedzmy, że tędy by szła taka jednokierunkowa droga, dalej tędy i na przykład aż dotąd, następnie w tą stronę, tylko to sobie odwrócę. Tak, tak, tak i tutaj w to miejsce, okej. No, niech troszeczkę bardziej to będzie pokombinowane. I teraz jeszcze, może jakiś przejazd na przykład w tym miejscu, może troszeczkę bliżej, jakby to tam było. To znaczy tutaj wszędzie też nie trzeba przecież tego zabudowywać, no właśnie, tam też jakieś parki mogą być czy coś w tym stylu. Tu na przykład jeszcze jakąś drogę. Tak się zastanawiam, chyba że całe to w parku zostawić? Nie, no całe może nie, całe może nie. Zróbmy może tak, że o, stąd na przykład jeszcze drogę, a tu się zrobi jakiś park, czy coś takiego. Zobaczymy. Tego nie będę może łączył z tym, pojedziemy sobie jakoś dalej w tą stronę. I teraz na przykład stąd spróbowałbym dalej poprowadzić taką drogę pod kątem 45 stopni, bo ona tu sobie szła, tu jest taka przerwa, o, tego z tym nie będę łączył, tylko właśnie niech ona sobie dalej stąd wychodzi. Teraz to z tym, ajdź, to mi się nie podoba. To się nie chce ładnie połączyć. Czy to się nie uda? Chwila, może inaczej. Może ja wyburzę tą drogę. Zrobię coś takiego i teraz jest szansa, że to się połączy. Tu się połączy ładnie, a tutaj jakieś takie wykrzywione, no. Inaczej, inaczej, jak gdyby całe to na przykład stąd wyprowadzić. O. No, troszeczkę tam zjeżdża, tu też takie pokrzywione, ale to... No chyba tak trzeba to zostawić. Tak trzeba to zostawić, nie wszystko może być idealne. Jakby teraz tu jeszcze wyjechać? Może jakaś taka droga, żeby te kratki były dosyć blisko siebie. Tutaj na przykład gdzieś tak dotąd i to połączyć z tym, ok.
Stąd do głównej drogi też, żeby jakiś wjazd był, to możemy jak najbardziej połączyć. Teraz jeszcze to wszystko trzeba by z tym jakoś połączyć. Okej, tak. Tutaj miał być taki kwadracik, co nie? Za ile tutaj jest? Za 1200. Czyli żeby tu było za 1200, trzeba mniej więcej zrobić to dotąd. Tak i tak. Okej, mamy taki kwadracik. Jego teoretycznie też można by zrobić w drogach jednokierunkowych. Wydaje mi się, że tak, że to może być dobry pomysł. Tylko oczywiście to się w jakieś dziwne strony. To według mnie to jest dziwne. Ta gra powinna działać tak, że w którą stronę to no, która droga za którą, to się samo <laughs> powinno robić, a nie, że trzeba odwracać. No ale no cóż, no niech tak będzie. Teraz, na przykład stąd zrobiłbym sobie jakiś dojazd do tej głównej drogi. Tutaj przejedziemy na przykład tak i tak, to gdzieś tak, okej, można w sumie dotąd. Dalej, stąd też pojedziemy sobie tutaj i to połączę z tym. Wszystko? No mniej więcej. Okej, czyli widzę, że nawet się udało dzisiaj tą siatkę ulic zrobić, a nawet jeszcze odcinek długo nie trwa. Czyli co, teraz przejdźmy do jakiejś wody, czyli tędy, pod tą główną drogą. Na pewno jakąś rurę trzeba dać. Tak, tak, tak i tak, okej, dalej, tędy, pod tymi wszystkimi drogami, żeby tutaj mi nie narzekali, że nie ma wody, coś, coś, coś? Coś jest nie tak, coś jest nie tak. Buduję rurę, a im brakuje wody. Zaraz to sprawdzimy. Też z tymi ściekami jest troszeczkę średnio, więc z tym też się zaraz zajmę. Tędy dalej, tutaj, dotąd, pod tą drogą też jakaś rura i jeszcze tu coś będę potrzebował. Tak, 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 dalej, tędy, tutaj i jeszcze chyba w tym miejscu. Raczej powinno być wszędzie. Tak, tylko widzę, że coś jest problem z tą wodą. Więc może zróbmy tak, że dołożę jeszcze jedną... Chociaż nie, bo w sumie oni to stąd biorą wodę. Nie. Dobra, nie wiem. Dajmy tylko te do wylewania ścieków. Czy tu się jeszcze coś zmieści? To znaczy może się zmieści, gdybym na przykład wyburzył sobie to. Te rury może też na razie wyburzę. I teraz jakby to troszeczkę bliżej siebie. Raz, dwa, no okej. Jedną dzięki temu nową mamy. To jeszcze, ajdź, to się nie chce połączyć. Tak, tak, zbyt strome zbocze. Okej, w ten sposób. Mam nadzieję, że to się połączy i że zaraz będzie lepiej z tymi ściekami. No jest lepiej. Jest lepiej, ale myślę, że jeszcze coś na zapas by trzeba zrobić. Na przykład tu jeszcze jedno takie. Coraz brudniejsze to będzie. No niestety, no niestety. Ale za to w tym miejscu. Tak, w tym miejscu zostawiamy to czyściutkie, <laughs> żadnych tutaj tych do wylewania na pewno nie chcę. Tutaj tak nie będzie. Czyli co, wracamy do tego. Tak, woda jest, z prądem raczej też będzie dobrze, mamy dosyć duży zapas.
No i zróbmy sobie troszeczkę tych mieszkań. W tym miejscu w środeczku na pewno mieszkania, tutaj też mieszkania. Też trzeba pamiętać, że jest dosyć duże zapotrzebowanie teraz na przykład na strefy fabryczne. Tylko nie chciałbym może robić jakoś strasznie dużo tamtych stref, bo tam jednak ci niewykształceni są potrzebni, a mamy dwa uniwersytety w mieście, więc na razie z tym sytuacja jest opanowana. Może ktoś pamięta, jak tam w początkowych odcinkach tej serii cały czas był problem na tych polach, brak wykształconych pracowników, brak wykształconych pracowników. Tego już nie ma, więc też nie chciałbym za dużo tego wszystkiego zrobić. A jak tam problem z autobusami? Widzę, że dalej jest. Dalej jest. Pasażerowie, chociaż. Nie no, pełny żółty jedzie. Tak, żółty jedzie pełny. Tutaj ile? 22. 22. Okej, no tak, ale to tutaj i tak wszyscy wsiądą do tego. Dobra, niech to już zostanie. Jest dużo tych autobusów, no ale to korek jest tylko na tej ulicy tak naprawdę. Zapomnijmy o tym. Przejdźmy do budowania tu, tak? Zapotrzebowanie na mieszkania nam już całkiem spadło, więc może, o, na przykład tych mieszkań się pozbędę. I z tych okolic właśnie, przy głównej drodze biura. Tutaj też biura, żeby było troszeczkę ciszej, tak, troszeczkę ciszej. Jeśli chodzi o sklepy, to można na przykład by je zrobić po tej stronie ulicy, tutaj też po tej stronie ulicy na razie gdzieś tak dotąd. Na razie gdzieś tak dotąd. Pokażcie mi tą czerwoną linię. Ona jedzie tak, będzie w razie czego, gdzie tutaj sobie wysiąść. Także to może być. Co tam byście jeszcze chcieli? Jeszcze więcej tych biur. Tak się zastanawiam, gdzie tu zrobić może jakąś większą strefę z biurami. Może na przykład to całe? Okej, to całe. Może bez tych dwóch kratek. Tutaj też, tędy. Coś tutaj te kratki nie za bardzo. Coś nie wyszło, coś nie wyszło. No cóż, dalej, jeszcze na przykład tędy, te sobie wyburzę. Okej, też żeby tam za blisko do ronda to nie podchodziło. Także biur mamy dosyć dużo. Tak, jeszcze troszeczkę sklepów. W sumie te sklepy mogą być nawet aż pod tą stację. Dalej gdzieś tak w te okolice. Tu planuję coś ciekawego, ale to w jutrzejszym odcinku zobaczcie. Coś się tutaj będzie działo większego. Ale to jutro, ale to jutro, w następnym odcinku. Okej, czyli jeszcze więcej troszeczkę tych sklepów tu. Może przy okazji też wyłączyłbym sobie te światła na skrzyżowaniach, tylko oczywiście coś to tak dziwnie działa. Już, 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 skrzyżowania. To jest do wyłączenia, to jest do wyłączenia i tutaj. Tu jeszcze jakieś światła. Dobra, idę w tą stronę, gdzie to już kiedyś powinienem zrobić. Ale najważniejsze teraz jest chyba wyłączyć te światła, które dzisiaj powstały. Czyli przy tej głównej drodze, tak, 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 tutaj, no i raczej w tej okolicy wszystkie. Jeszcze tutaj mogą być, no właśnie, bez tego i bez tego. Super.
Super, super. I widzę też, że wzrosło nam zapotrzebowanie na te strefy mieszkaniowe, czyli o to, o co mi chodzi, tak? Bo potrzebujemy więcej mieszkańców, żeby ten kolejny poziom mieć. 65 tysięcy. No jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Także więcej zielonego w tym miejscu. Dalej, zielone na pewno tu. Tak, ten środeczek na pewno w zielonym. Tu ewentualnie na brzegu by się coś innego zrobiło. Pewnie jakieś biura, żeby też się od tej głównej drogi wyciszyć. Ale w samym środku to wszędzie muszą być te mieszkania. Tak dalej, stąd gdzieś tak na przykład dotąd też na pewno mieszkania. Cały ten pas też w mieszkaniach. Na razie tyle, żeby się też za bardzo nie rozpędzić, bo to spada. Zróbmy może coś, co im się tutaj serio przyda, czyli na przykład jakieś podstawówki, skoro chcemy mieć tych wykształconych ludzi. Dajmy sobie taką szkołę podstawową w stylu europejskim, może jeszcze jakąś jedną na przykład w tych okolicach. Okej, coś takiego tu troszeczkę blisko jest, no ale to lepiej, żeby było ich więcej, nawet jeśli miałyby być blisko siebie. Gdzieś jeszcze taką podstawówkę, bo jesteśmy na żółtym, no. Wolałbym być troszeczkę dalej na tym żółtym. Może nie całkiem na zielonym, bo wtedy to już totalnie byśmy nie mieli niewykształconych pracowników, ale jeszcze troszeczkę myślę, że może się ich przydać. Jeśli chodzi o szkołę średnią, to też jesteśmy na żółtym, nie ma jakiejś tragedii, ale mieszkańców będzie coraz więcej, także myślę, że szkoła średnia może już tutaj być, na zapas. Jeśli chodzi o uniwersytet, no jest na czerwonym, ale czy naprawdę chciałbym budować jeszcze jeden uniwersytet w tym mieście? One powinny być większe. One chyba powinny być większe. Dobra, na razie to tak zostawmy. Na razie to tak zostawmy. Co my tutaj mamy? Zapotrzebowanie ogromne na sklepy. No to co? W tym miejscu sklepy, chociaż też... Nie no, teoretycznie nawet przy tej górze by się zmieściły. Tak, jak najbardziej, jak najbardziej one się zmieszczą. Także cały ten pas sobie zamaluję i jak będzie potrzeba sklepów w tym mieście, to one będą się miały gdzie wybudować, naprawdę. Tutaj, okej, tutaj ma być jakiś sklep. No i skoro tyle głośnych sklepów tutaj powstaje, to też potrzebujemy do tego biur, żeby się oddzielić. W tych miejscach, tam gdzie mniej więcej te kratki jeszcze są równe, w pozostałych miejscach to małe sklepiki raczej porobię. Czyli tak tutaj, tu w sumie całą tą strefę możemy zrobić właśnie na jasno-niebieską. W sumie ten też jest jasno-niebieski, no na biurową, tak, na biurową. Naokoło tej szkoły średniej też troszeczkę jeszcze więcej tych biur. Tutaj też to może być parę sklepików. Tu są w sumie takie brzydkie te kratki, to też mógłbym na przykład wymazać i dołożyć parę sklepów. Tu na takim małym też parę sklepików, to też jest jakieś dziwne, a przy szkole akurat mogą być też jakieś sklepiki. Gdzie jeszcze w tym miejscu dotąd to całe też w jakichś drobnych sklepikach. Tutaj tak, tutaj tak, okej. I co teraz? I co teraz? W tym miejscu, czy ja tu chcę mieć mieszkania?
Może nie, może troszeczkę za blisko. Także tu też raczej dałbym jakieś biura. No i chyba wszystko w miarę mamy zapełnione, tak mi się wydaje. Więc teraz można by zrobić jeszcze jakieś takie drobiazgi w stylu ścieżki na przykład. Na przykład jakąś ścieżkę, żeby sobie można było stąd przejść. Tutaj troszeczkę za blisko tej drogi to robię. Powiedzmy, że jakaś taka ścieżka właśnie między tymi budynkami i do skrzyżowania. Okej. I też może jakieś dodatkowe wejście, na przykład gdzieś tędy, tylko po kratce, tak, żeby nie zepsuć za dużo. Żeby tylko jedną kratkę zniszczyć. Okej, takie przejście. Dalej, gdzie by mi się jeszcze jakieś przejścia przydały? Może na przykład tu. Jakiś skrót, powiedzmy, że w to miejsce, dalej, stąd jeszcze przejście, tak, coś jeszcze tak, do tego miejsca pewnie, tu jest szkoła, także do szkoły niech mają jakieś przejście. No szkoda, że nie ma przejść dla pieszych w tej grze, tak domyślnie, żebym mógł postawić jakieś przejście dla pieszych. Ale kawałeczek dalej jest, więc też nie powinno być to jakimś problemem. Tu jeszcze czegoś mi brakuje, tak? Tu w sumie miał być park, no to będzie jakiś park pomiędzy tymi, pomiędzy kamieniczkami. Jeszcze coś, tak, w tym miejscu na przykład jakaś ścieżka mogłaby się przydać, stąd kawałeczek dalej, na zakrętach, ok, czyli na przykład tak i tutaj podłączymy się do tej drogi i na przykład jeszcze ze środka gdzieś, tędy, tutaj i tak, ok. Tu widzę jeszcze, że brakuje nam tej drogi z drzewkami, ok, proszę bardzo, już to jest pięknie. Jeśli chodzi o ten środeczek, o to takie, nazwijmy to rondo, to w środku też raczej jakieś ścieżki bym chciał i mógłbym je zrobić na przykład właśnie tak naokoło tych kamienic, czyli tędy, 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 mam nadzieję tylko, że nic nie wyburzę. Coś takiego i to bym sobie właśnie podłączył tu w różnych miejscach do tej drogi, tylko tak właśnie bardziej naprzeciwko. Tak stąd jakieś przejście i tutaj stąd też jakieś przejście, pięknie. A pomiędzy tym jakaś taka bardziej żwirowa ścieżka, myślę, że mogłaby być. Okej, coś takiego, takie bardziej na jakieś spacerki. Stąd dotąd. No coś w tym stylu. Te standardowe drzewa, które tu były, też mógłbym na przykład wyburzyć i postawić coś ładniejszego, tak? Nie wiem, jakieś choinki? Nie wiem, czy choinki to jest akurat dobry pomysł. W sumie można jakąś taką jedną większą i parę jakichś takich mniejszych choinek, na przykład w każdej tej strefie. I do tego jeszcze na przykład jakieś małe drzewka. Okej, powiedzmy, że tak przy ścieżce tutaj, do tego miejsca jakieś takie małe drzewka, albo nawet wszędzie obok tych ścieżek. O, właśnie.
Coś takiego. No, taki jakiś park, troszeczkę to ładniej wygląda. Jeśli chodzi o inne te przestrzenie między tymi budynkami, to raczej aż tak bardzo tego nie będę ozdabiać. Po prostu wstawię jakieś drzewka, żeby troszeczkę bardziej zielono było, żeby troszeczkę ciekawiej było. No pięknie, chodzą, chodzą tędy. Troszkę drzewek tu, w tym miejscu, tutaj też czymś się to zapcha, dalej tak, tu coś, no właśnie, bo robię te puste, robię tą kratkę, czy tam dwie odstępu między tymi kamienicami i potem to trzeba wypełniać. No teoretycznie można by nie robić tych odstępów. No ale to chyba tak ładniej wygląda, jak jest jednak zieleń między tym. No zobaczcie, jak to z góry wygląda. No są te puste tereny, a nie, że tak kamienica na kamienicy. Gdzieś jeszcze tu raczej wszędzie jest, tu wszędzie jest, tu coś jeszcze można wstawić w tym stylu, tu coś. No jest dobrze, jest dobrze. Tu jeszcze coś przy rondzie może. Tak, no jest dobrze. Okej, więc może jeszcze na szybciutko zrobiłbym ten park. Strefy zaznaczenia parków oczywiście nie mamy, nie gramy, no nie gram z DLC żadnym, zwykła podstawowa gra. Także zrobimy sobie po prostu jakieś ścieżki, mogą być żwirowe, w sumie nawet nie wiedziałem, że mam zaznaczoną, bardziej myślałem o betonowej, no ale niech już będzie park ze żwirową ścieżką i przejdziemy gdzieś przez te małe sklepiki. Ich nie jest mi aż tak bardzo szkoda. Jednak taki duży budynek rozwalić, no to tak troszeczkę nieciekawie. A taki sklepik, no to one i tak są już powciskane, to no nie jest aż tak szkoda. Okej, tędy i jeszcze może jakieś przejście na przykład tutaj. Okej, zawsze to jakiś skrót, plus jeszcze ładniej będzie wyglądało. Tędy i tu bym się tak przecisnął, żeby mieszkania nie niszczyć. Dałoby się, aha, albo mieszkanie, albo biuro? Nie, da się, pewnie, że się da. No i sklepik zniszczymy, okej. No i w tym miejscu może jakoś bardziej też to ozdobię, ciekawiej, na przykład tymi drzewkami. Tak, ło, jak ta trawa się buja. Fajne. Wiatr wieje, dobra, nawet nie wiedziałem, że w tej grze tak jest, tak się zdziwiłem, że ta ziemia tak się rusza. Dobra, czyli troszeczkę właśnie takich różowych, dosyć bladych krzaczków w tym miejscu naokoło tego skrzyżowania. Przy tym skrzyżowaniu na przykład troszeczkę inne, też tak bardziej losowo rozrośnięte, coś takiego. Jeszcze inne, jeszcze bardziej blade. W tym miejscu na przykład, ok, przy tym skrzyżowaniu. No, mniej więcej coś takiego. Mamy jeszcze jedno skrzyżowanie, nie mamy. No, ale powiedzmy, że w tym miejscu dosadzę jeszcze tego typu krzaczków. Tak. I je też można właśnie w takich pustych miejscach też tutaj podosadzać. No i co? No jest jakoś ciekawiej. Nie jest to idealny park, ale jakiś jest. Ale jakiś jest. No to co? Jeszcze coś dzisiaj? Zobaczę jeszcze na szybciutko, jak tam opieka zdrowotna. Mogłoby być lepiej. Znaczy i tak tutaj już niby jest, że no... Bardzo dobrze, chorzy 32, pojemność 1500, ale tu jest troszeczkę słaby zasięg. Także może pojemność jest, ale będą musieli jechać, robić korki w mieście.
A tego byśmy nie chcieli. Centrum Zdrowia Dziecka, zakład opieki. Ktoś się kiedyś pytał, czy to nie jest w jakimś DLC. To znaczy raczej nie jest w DLC, bo ja wyłączam wszystkie DLC przed nagrywaniem tej serii. Także możliwe, że to w jakimś update'cie kiedyś weszło razem z jakimś DLC jest w podstawowej wersji gry. Centrum Zdrowia Dziecka, dajmy to na przykład gdzieś, tylko teraz muszę pamiętać, żeby tych ścieżek nie poniszczyć, bo to by było słabe. I zakład opieki nad seniorami, na przykład gdzieś w tym miejscu, coś takiego. Krematoria byście chcieli? No jest problem z tym transportem dla zmarłych, no to co? Tu wam jakieś krematorium postawię, tutaj na przykład, żeby było w różnych częściach miasta, żeby nie trzeba też jakoś bardzo jeździć, może na przykład przy tej drodze, o tutaj troszeczkę więcej tego, raz, dwa, trzy nawet. No i może jakoś obejmą ten teren, żeby to wszystko tutaj dobrze działało. Nie wiem, jakaś straż pożarna, no tu jest dosyć słabo, tu jest dosyć słabo. Postawmy sobie taką dużą straż pożarną na przykład przy tej głównej drodze. Może w europejskim stylu, właśnie, w europejskim stylu. Do tego jeszcze jakaś policja też w europejskim stylu, jakiś komisariat. Tak, jak najbardziej. Można to tu postawić, na przykład gdzieś tu. Okej, więc myślę, że będzie dużo bezpieczniej. Troszeczkę długi odcinek jak na tą serię. Staram się raczej tak do 20 minut, tu już troszeczkę przedłużyłem, także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie tam jakąś łapeczkę w górę, jak jesteście nowi, suba z dzwoneczkiem i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć!